Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy kontynuować remont ganku, a właściwie jego górną część. Najwyższy czas zająć się przeciekającym dachem i położeniem nowej podłogi. Na koniec urządzimy sobie strefę do odpoczynku z tej strony domu. Nie ma na co czekać, zaczynajmy.
Spójrzcie najpierw, jak wyglądał balkon chwilę po naszej przeprowadzce tutaj. Deski były już w nie najlepszym stanie, ale głównym prowodyrem zmian był cieknący ganek, więc wiedzieliśmy, że i tak będziemy musieli wszystko rozebrać. Przyjrzyjcie się również blachom, w jaki sposób są zamontowane, nie na zakładkę, a obok siebie i jak to ma nie lecieć do środka. Zabieramy się za demontaż desek, być może jeszcze coś z nich wymyślimy, więc na razie ich nie wyrzucamy. Deski zdjęte, czas na blachy. Niestety nie wszystkie śruby dało się odkręcić. Niektóre były pokryte zaprawą, więc trzeba będzie je odciąć. Na dachu okazało się, że jest jakaś tajemnicza folia przykryta czymś równie tajemniczym. Zobaczcie, jak wygląda sprawa pod blachą. Jak skromna dziura została zostawiona w najgorszym narożniku. Załataliśmy dziury po mocowaniu legarów, ubytki w rogach i skuliśmy to, co wystawało, więc teraz zapodkładuję podłoże specjalnym gruntem bitumicznym pod papę samoprzylepną. Stosuję trzy warstwy przed jej przyklejeniem, zawsze to dodatkowa ochrona dachu. Tak wygląda w trakcie wysychania ostatnie warstwy. Najgorsze przed nami, czyli klejenie papy. Nigdy jeszcze tego nie robiliśmy, dlatego zdecydowaliśmy się na wariant samoprzylepny. Naczytałem się w internecie pozytywnych opinii, a do tego trafiła się promocja, więc nie wahaliśmy się zaryzykować. Zaczynamy od lewej strony. Krzywizna balkonu nie pomaga, ale musieliśmy sobie obrać jakiś punkt odniesienia. Okazuje się, że wcale nie jest to taka trudna sprawa. Najgorsze są chyba łączenia papy ze sobą. Na szczęście u nas będą tylko łączenia wzdłuż. Przyda się wałek dociskowy, aby docisnąć rogi. Ja użyłem taki do tapet. Całość prezentuje się tak. Wydaje mi się, że wyszło całkiem nieźle. Teraz można się zająć malowaniem barierek i tym zajmie się Ela.
Tak prezentuje się obecny stan dachu ganku z lotu ptaka. Zabierzmy się za układanie podłogi. Jest to dość łatwe i szybkie zajęcie. Gdybyśmy zaczęli od rana, to powinniśmy nasze dwa i pół na trzy metry skończyć spokojnie w jeden dzień. Skoro my układamy, to opowiem Wam nieco o samym produkcie. Jest to deska naturalna, termojesionowa, czyli poddana procesowi termomodyfikacji, który ma na celu znaczną poprawę jego naturalnych właściwości. Nie trzeba jej przykręcać do podłoża. Układamy ją na gumowych łącznikach i w każdej chwili możemy ją zdjąć w całości lub częściowo. To dla nas ważne, ponieważ jeszcze będziemy prowadzić pracę przy ganku i dzięki temu nie będziemy musieli odkręcać podłogi i niepotrzebnie dziurawić dachu. W razie konieczności szybko ją sobie zdejmiemy. Całość przygody z gumi proponuję zacząć od kalkulatora, w którym dokładnie wyliczycie zapotrzebowanie na deskę dla waszego balkonu czy tarasu i przy okazji wybierzecie odpowiedni wzór. Paczki z deskami przychodzą dokładnie oznaczone, więc układanie jest jeszcze łatwiejsze. Kilka łączników przecinam na pół, aby móc stabilnie ułożyć podłogę tuż pod ścianą. U mnie z pomocą przyszła ukośnica, ale ręcznie. Na przykład dobrym brzeszczotem też się uda.
Na końcu napotkałem drobne przeszkody w postaci balustrady, tu także użyję ukośnicy do podcięcia klepek. Na koniec zostało nam jeszcze udekorowanie balkonu meblami i dodatkami. Sprawne oko wyhaczy, że krzesła są z domu, tych ogrodowych się jeszcze nie dorobiliśmy, ale na wszystko przyjdzie pora. Ja zachęcam Was jeszcze do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Nie przedłużając, żegnam się i zostawiam Was z efektem końcowym.
W naszym przypadku aplikacja nie będzie aż tak gładka, ponieważ stosujemy go już na istniejący baranek, ale sami za chwilę zobaczycie, jak fajnie się na nim zachowuje i jak łatwo się będzie go fakturować. Wiadomo, że na gładkiej powierzchni byłoby zdecydowanie łatwiej i efektowniej, przy okazji użylibyśmy mniej materiału, ale nie chcieliśmy skuwać.